Deszcz padał ulewnie tamtego wieczoru w Krakowie, gdy Michał stał przed drzwiami rodzinnego domu na Podgórzu, trzymając w ręku zaproszenie na wesele kuzynki. Serce mu waliło jak młot, bo wiedział, co go czeka. Drzwi otworzyła matka, z twarzą bladą jak ściana, oczy unikające jego wzroku. Nie przychodź, Michałku, wyszeptała, głos drżący od wstydu i strachu przed sąsiadami. Ojciec powiedział, że... że nie chcesz psuć radości innym. Zamknęła drzwi cicho, bez trzasku, ale dla niego to było jak grom. Stał tam pod deszczem, moknąc do kości, czując, jak świat się wali. To było piąte wesele w rodzinie, na które nie dostał zaproszenia. Piąte, odkąd pięć lat temu powiedział im prawdę o sobie. Michał Kowalski miał wtedy dwadzieścia osiem lat, był nauczycielem historii w liceum na Starym Mieście, mieszkał w małym mieszkaniu na Kazimierzu. Życie układało się spokojnie, aż do tamtej rozmowy przy wigilijnym stole. Ojciec, emerytowany górnik z Nowej Huty, walnął pięścią w stół tak, że talerze podskoczyły. Nie w moim domu. Nie będę miał pedała w rodzinie. Krzyknął, a matka zapłakała cicho, błagając, by nie mówił głośno, bo co ludzie powiedzą. Od tamtej pory Michał stał się duchem, widywany na ulicach, ale nie zapraszany do stołu. Na chrzciny, komunie, wesela nigdy. Rodzina udawała, że nie istnieje, bo w ich konserwatywnym świecie gej to hańba, grzech, coś, co przynosi wstyd na całe pokolenie. Ale Michał nie był sam. W tym samym Krakowie, w kawiarni na placu Wolnica, poznał Tomasza. To było dwa lata po tamtej wigilii. Tomasz Nowak, trzydzieści lat, architekt z Warszawy, przyjechał do Krakowa na projekt renowacji starego kamienicy. Siedział przy stoliku z kawą, rysując szkice, gdy Michał wszedł, szukając schronienia przed jesiennym chłodem. Ich spojrzenia spotkały się przez chwilę, to wystarczyło. Tomasz uśmiechnął się ciepło, przesunął krzesło. Siadaj, pada na zewnątrz. Rozmawiali godzinami o Wawelu, o smoku wawelskim, o życiu w cieniu tradycji. Tomasz był otwarty, pewny siebie, wychowany w rodzinie, która akceptowała go od razu, gdy powiedział w wieku dwudziestu lat. Ich miłość rozkwitła szybko, jak wiosna nad Wisłą. Spotykali się w ukryciu, spacery po plantach o zmierzchu, wieczory w mieszkaniu Michała, gdzie słuchali płyt z muzyką Chopina i marzyli o przyszłości. Tomasz chciał wyjechać do Berlina, gdzie wszystko było łatwiejsze, ale Michał wahał się. Tu jest mój dom, moja praca, moi uczniowie, mówił, choć wiedział, że dom go odrzucił. Rodzina Tomasza była inna, matka dzwoniła regularnie, pytała o przyjaciela, ojciec przysyłał paczki z domowymi pierogami. Ale dla Michała każdy dzień był walką z samotnością. Pewnego wieczoru, po kolejnym weselu, na które nie został zaproszony, tym razem siostry ciotecznej, Michał wrócił do domu zapłakany. Tomasz czekał z kolacją, z winem. Dość tego, powiedział stanowczo.
Weźmiemy ślub. Sami. I zaprosimy wszystkich. Michał roześmiał się gorzko. Oni nie przyjdą. Będą się wstydzić. Ale w oczach Tomasza było coś nieugiętego, jakaś siła, która pociągała Michała od pierwszego dnia. Zaczęli planować. Najpierw cywilny ślub w urzędzie, potem przyjęcie w małej sali nad Wisłą. Zaproszenia wysłali do wszystkich, do rodziny Michała, do przyjaciół, do kolegów z pracy. Odpowiedzi przychodziły powoli. Niektórzy gratulowali, inni milczeli. Matka Michała zadzwoniła raz, głosem łamiącym się, synku, nie rób tego. Ojciec dostał ataku serca na samą myśl. Ale Michał nie ustąpił. Po raz pierwszy w życiu poczuł, że ma prawo do szczęścia. Tomasz trzymał go za rękę, szeptał, będziemy razem, nieważne co. Dzień ślubu zbliżał się wielkimi krokami. Kraków kwitł wiśniami, powietrze pachniało wiosną. Michał patrzył w lustro, zakładając garnitur, i myślał o wszystkich tych weselach, na których siedział sam w domu, słuchając muzyki z daleka. Teraz to on będzie w centrum. Ale co zrobi, gdy rodzina nie przyjdzie? Co, jeśli sala będzie pusta? Serce mu ściskało na samą myśl. Sala weselna nad Wisłą lśniła światłami, stoły nakryte białymi obrusami, kwiaty wszędzie, bzy i tulipany, ulubione Tomasza. Goście przybywali powoli, przyjaciele z Warszawy, koledzy z pracy Michała, kilku uczniów, którzy dowiedzieli się przypadkiem i chcieli być. Ale rodzina, cisza. Żaden z Kowalskich nie przyszedł. Ojciec Michała nawet nie odebrał telefonu. Matka przysłała S M S A, przepraszam, nie mogę. Michał stał w kącie, uśmiechając się siłowo, gdy Tomasz podszedł, objął go. To nasz dzień. Tylko nasz. Urzędnik stanu cywilnego przyszedł, ceremonia była krótka, wzruszająca. Przysięgi proste, szczere. W zdrowiu i chorobie, w dobrych i złych czasach. Łzy spływały po policzkach Michała, gdy zakładali obrączki. Goście klaskali, ktoś puścił konfetti. Potem wesele ruszyło, muzyka, tańce, tosty. Ale pustka po rodzinie bolała jak otwarta rana. Tomasz widział to w oczach ukochanego. Coś wymyślimy, szepnął. W środku nocy, gdy zabawa trwała w najlepsze, Tomasz wziął mikrofon. Drodzy goście, mamy niespodziankę. Wszyscy zamilkli. Następnego dnia Michał obudził się z kacem moralnym. Co oni zrobili? Tomasz zadzwonił do matki Michała, powiedział spokojnie, przyjdźcie na poprawiny. Chcemy porozmawiać. Matka płakała w słuchawce, ale obiecała przekazać ojcu. Poprawiny zorganizowali w domu rodziców Michała, tym samym, gdzie wyrzucono go pięć lat temu. Tomasz nalegał, musimy stawić czoła.
Przyjechali we dwójkę, z tortem, z winem. Drzwi otworzył ojciec, twarz jak kamień. Co wy tu? Warknął. Ale matka pociągnęła go do środka. Usiedli w salonie, napięcie wisiało w powietrzu. Michał zaczął, nie prosiliśmy o akceptację. Ale o szacunek. Ojciec milczał długo, patrząc w podłogę. W końcu powiedział, myślałem, że to przejdzie. Że znajdziesz sobie dziewczynę. Tomasz odpowiedział spokojnie, to nie choroba. To miłość. Matka płakała, trzymając rękę syna. Rozmowa trwała godzinami o wstydzie, o tradycji, o kościele, o tym, co powiedzą sąsiedzi. Ojciec wstał nagle, wyszedł. Myśleli, że to koniec. Ale wrócił z albumem zdjęć, Michał jako dziecko, na komunii, na wakacjach. Zawsze byłeś moim synem, powiedział głosem łamiącym się. Nie powiedział kocham was, ale to było blisko. Od tamtej pory coś się zmieniło. Nie od razu, wizyty rzadkie, rozmowy sztywne. Ale przychodzili na święta, choć siedzieli w milczeniu. Michał i Tomasz kupili większe mieszkanie, adoptowali psa. Życie toczyło się dalej. Ale prawdziwy przełom przyszedł rok później, na weselu kuzyna. Zaprosili ich niechętnie, ale zaprosili. Michał wahał się, czy iść. Pokażemy im, że jesteśmy szczęśliwi, powiedział Tomasz. Wesele kuzyna w wielkiej sali pod Krakowem, tradycyjne, huczne, z orkiestrą i oczepinami. Michał i Tomasz przyszli trzymając się za ręce. Spojrzenia, niektóre wrogie, niektóre ciekawskie. Ciocia szepnęła, co oni tu robią? Ale kuzyn przywitał ich uściskiem. Przy stole siedzieli obok dalszej rodziny. Rozmowy kręciły się wokół dzieci, pracy, polityki. Nikt nie wspominał o nich. Ale gdy orkiestra zagrała wolnego, Tomasz pociągnął Michała na parkiet. Tańczyli powoli, blisko. Sala zamilkła na chwilę, potem rozmowy wróciły. Ojciec Michała siedział w kącie, pijąc wódkę. Patrzył na nich długo. W końcu podszedł. Zatańczysz ze starym? Zapytał Michała. Serce stanęło. Zatańczyli ojciec i syn, niezgrabnie, ale razem. Łzy w oczach obu. To był początek. Rodzina powoli się przebijała, niektóre ciotki dzwoniły, zapraszały na obiady. Inne odcinały się na zawsze. Ale Michał czuł ulgę. Z Tomaszem planowali dziecko surogatka za granicą. Gdy powiedzieli rodzinie, reakcje mieszane. Ojciec mruknął, byle zdrowe było.
Życie w Krakowie toczyło się spacery po rynku, wieczory w kinie, praca. Michał awansował na dyrektora szkoły, Tomasz projektował nowe budynki. Ale cień dawnego bólu wracał czasem. Na kolejnym weselu, tym razem przyjaciela, Michał poczuł stare ukłucie. Ale teraz miał Tomasza u boku. Lata mijały. Michał i Tomasz byli razem dziesięć lat. Dziecko, chłopiec, Kuba przyszedł na świat dzięki surogatce w Kanadzie. Rodzina zaakceptowała powoli. Dziadek, ojciec Michała, nosił wnuka na rękach, choć nigdy nie powiedział gej na głos. Na własnym jubileuszu, dziesięcioleciu ślubu, zorganizowali przyjęcie. Zaprosili wszystkich. Tym razem rodzina przyszła w komplecie. Ale Michał pamiętał tamten dzień, gdy zrobił coś nie do pomyślenia. Na weselu kuzyna, po tańcu z ojcem, wziął mikrofon podczas oczepin. Drodzy państwo, zaczął drżącym głosem. Dziękuję, że nas przyjęliście. Ale chcę powiedzieć coś ważnego. Sala zamilkła. Byłem na wielu weselach w tej rodzinie, jako dziecko, jako nastolatek. Ale odkąd powiedziałem, kim jestem, nigdy nie dostałem zaproszenia. Bolało. Bardzo. Ale dziś jestem tu z mężem, z miłością mojego życia. I chcę, byście wiedzieli, miłość nie wybiera. Jest taka sama dla wszystkich. Łzy spływały. Niektórzy klaskali, inni milczeli. Ojciec wstał, podszedł, objął syna. Przepraszam, wyszeptał po raz pierwszy. To było nie do pomyślenia, publiczne wyznanie na tradycyjnym weselu. Ale zmieniło wszystko. Od tamtej pory Michał pomagał innym, założył grupę wsparcia dla L G B T w Krakowie. Tomasz projektował bezpieczne przestrzenie. Dziś, patrząc na Kubę biegającego po plantach, Michał myśli o drodze, którą przeszedł. Od wyrzuconego syna do dumnego ojca i męża. Rodzina nie jest idealna, rozmowy o polityce unikają, kościół omijają. Ale są razem na świętach, na urodzinach. Na ostatnim weselu w rodzinie siostrzenicy Michał był świadkiem. Tańczył z Tomaszem otwarcie, bez wstydu. Goście uśmiechali się, klaskali. To, co zrobił tamtego dnia, publiczne mówienie prawdy, było nie do pomyślenia w ich świecie. Ale otworzyło drzwi. Miłość zwyciężyła. Powoli, boleśnie, ale zwyciężyła. Kraków wokół nich kwitł, Wisła płynęła, życie toczyło się dalej. Dwoje mężczyzn, trzymających się za ręce, szło przez rynek, wolni wreszcie.